Obok mnie stoją dwa nowe samochody, którymi zaraz będziemy musieli pojechać w naprawdę daleką podróż. A w tym momencie wsiedliśmy już do naszych samochodów. Tak jak widzicie, mamy przejechane dopiero dwa procent całej naszej trasy, dlatego przydałoby się wyruszyć. I Sajmon, czy ty jesteś na to gotowy?
Jerry, oczywiście, że jestem gotowy i na sto procent są wygram, tylko czy w aucie masz kurę jakąś?
Ja mam jakąś kurę w aucie, wiesz co, w sumie to nie wiem, ale mamy czternaście sekund, żeby wsiąść do naszych samochodów, dlatego wsiadamy, od razu ruszamy, a kura pojedzie sobie z nami. I pierwszym challenge'em jest podjechanie pod tą górkę, co jest naprawdę mega trudne.
Jerry, nie muszę, nie podjadę, bo to, to, to jest!
No właśnie, ja, ja też coś podjechać nie mogę, to jest mega ciężkie, ale patrz, już prawie jestem na górze.
Patrz na to, trzeba wziąć większy rozpęd i jestem pierwszy, na, Jerry!
Dobra, w sumie masz rację, większy rozpęd, ja już sobie teraz też tutaj podjeżdżam do góry, żebym nie spadł z tego mostu i jak na razie Sajmon jest przede mną, ale zaraz oczywiście go dogonimy, więc teraz do góry.
O nie, dobra, Jerry, weź tu zahamuj, bo może...
O, ale teraz spadłeś na dół, co jest?
O!
Chyba rozwaliłeś sobie lekko furkę, więc ja mam nadzieję, że oczywiście nie spadnę, bo tym bardziej mam kurę w moim samochodzie. I musimy bardzo powoli tutaj podjechać, ale to jest mega trudne, tak jak widzicie. Dałem radę, okej, teraz kawałeczek do przodu, samochód Sajmona dalej jest tam na dole, więc może przyjść do nas jakimś kolejnym. I podjeżdżamy sobie jeszcze wyżej, a po drodze zbieramy bardzo dużo pieniążków. Sajmon już prawie mnie dogonił, a ja teraz dojeżdżam do pierwszego checkpointa, na który pewnie trudno będzie wjechać, ale dajemy gaz na maksa do przodu i mamy dwie malutkie deseczki i Sajmon, uważaj tutaj, żeby znowu...
Nie, Jerry, patrz na to, ja to zrobię pierwszy!
Ej, co jest, a ja nie! Ła! Próba numer dwa i tym razem na pewno mi się uda, tak jest, jesteśmy na miejscu, wjeżdżamy na jakiś bardzo straszny most, który w sumie nie jest taki straszny, bo nie ma tutaj żadnych dziur ani nic takiego chyba...
Dobra, Jerry, ja jadę pierwszy, zobaczę, co się stanie!
No właśnie, rozpędzamy się teraz na maksa i robimy z tego prawdziwy wyścig.
Wow, już wiem!
O, co się teraz stało? Dobrze, że jakoś zahamowałem, bo Sajmon znowu się wywalił na dół i zaczyna się robić coraz ciężej, ale mamy za to przejechane już dwadzieścia dwa procent całej naszej trasy, więc nie jest w sumie aż tak źle, jak myślałem. Tylko zobaczcie, jak tutaj jest ślisko, nawet do góry nie mogę podjechać, co się dzieje? Ale musimy to zrobić i jeśli nam się uda, to dostaniemy upgrade naszych samochodów. Jadę tuż za tobą, Sajmon, nie mogę się tu w ogóle zatrzymać ani na sekundę, bo inaczej spadnę.
To dobrze, dawaj, Jerry, mi się udało tu wjechać!
No właśnie, i chyba lepiej pojadę tak jak ty, czyli w prawą stronę. Co się teraz dzieje? Jakoś dałem radę z tego wyjechać i właśnie wjeżdżamy na kolejny checkpoint do Sajmonka. Dobra, mamy to, udało nam się tu dojechać, a to oznacza, że w tym momencie dostałem nowy samochodzik, który naprawdę mega mi się podoba. Co ty myślisz, Sajmon?
Ej, skąd ty, że masz taką furkę? Ja nie mam, byłem pierwszy!
No właśnie, no bo ja byłem drugi, okej? Może potem uda się ją zdobyć, a jak na razie tu musimy jechać po tym klifie i zobacz, jak spadniemy na dół.
O, Jerry, ale i tak cię prześcigam, lecę pięknie!
Okej, możesz sobie na razie szybciej jechać, bo ja w ogóle dojadę w porównaniu do ciebie.
<laughs>
Ale słabiaczek i zobacz teraz to, w prawą stronę, szybciutko sobie tutaj skręcamy. I ten samochód jest znacznie szybszy, bo wyjeżdżamy sobie stąd. Co jest teraz przed nami? Czy tutaj umarł jakiś ogromny dinozaur? Tego nie wiem, ale chyba po prostu wolę przejechać na drugą stronę i się nad tym nie zastanawiać, bo jak na razie to udało nam się wyprzedzić Sajmona i jestem dosyć daleko.
Czy ty, Jerry, powiedziałeś wyprzedzić? Chodź, patrz tu!
E, co ty Teraz robisz? Dobra, człowieku, dojechałeś naprawdę daleko, ale dalej mnie nie wyprzedziłeś. Co my teraz mamy tutaj dwie trasy? Ja chyba wolę sobie pojechać tą troszkę cięższą i po tej kładce sobie przejdziemy. Ale to jest naprawdę bardzo ryzykowne. Chociaż dałem radę, to nawet nie wiem, gdzie jest kolejny checkpoint, a mamy już przejechane prawie dwa tysiące metrów, więc idzie nam całkiem nieźle. Ale musimy teraz naprawdę bardzo uważać, bo zobaczcie, co tutaj się teraz dzieje. Jak ja mam nie przez coś takiego przejechać, to ja nie wiem, ale zrobimy to naprawdę bardzo powoli w prawą stronę. Dobra, chyba mi się udało. Lekko do góry i zaraz w lewo. Jesteśmy naprawdę mega blisko, tylko co to teraz jest za trasa? Jak tak patrzę, to w sumie nie wygląda to aż tak źle, jak myślałem. Dlatego podjeżdżamy sobie teraz tutaj, cyk, szybciutko do góry. I już zaraz powinniśmy być na miejscu, tylko błagam, żebym przypadkiem teraz nigdzie nie spadł, bo nie chcę jechać od samego początku. Czy ja tam widzę taki sam samochód jak mój? O co tutaj chodzi? Kogo to jest samochód? Czemu ty mi go ukradłeś? Kim ty jesteś?
O, Jerry, ile można było czekać na ciebie?
Aha, Sajmon, dlaczego ty masz nagle takie same auto jak ja? Skąd ty to wziąłeś?
Jerry, właśnie jest szybszy auto, dlatego byłem pierwszy, jadę!
Jesteś nawet jakimś złotym kierowcą i tu masz lepszą rangę ode mnie!
O, ej, co jest?
Dobra, wiesz co, ja też się lekko waliłem, ale mam nadzieję, że się podniosę z tego. I tak naprawdę został nam jeszcze kawałeczek tej tragicznej drogi, tylko co to teraz jest? Dobra, Sajmon, bardzo powoli, czekaj, muszę idealnie dwa koła na tym sobie dopasować. A z tego co widzę, to ty znowu spadłeś, więc spoko, pojadę sobie sam i to bardzo, ale to bardzo powoli. Zobaczcie, po czym my teraz jedziemy. To są jakieś dwa patyczki, tylko takie mega długie, po których chyba dam radę przejechać do samego końca. Tak jest, udało mi się, leciutko do góry. I czy my naprawdę zaraz wjedziemy na normalną autostradę? Proszę nie spadnij teraz, jak ja spadnę, to się chyba normalnie popłaczę. Ale nie ma takiej opcji, dojechaliśmy, mamy normalną drogę, wreszcie mogę rozpędzić się na maksa. Ten samochód potrafi całkiem szybko jechać, więc teraz będziemy, co to jest? O, dobra, troszkę się chyba rozpędziłem. Dojechałem tutaj po raz drugi, zastanawiam się, w jaki sposób mam tędy przejechać, ale chyba już widzę, więc idziemy sobie kawałeczek do przodu. Podjeżdżamy sobie teraz tutaj w lewą stronę, w prawą i już jesteśmy za mostem, więc daliśmy radę, tylko dalej się zastanawiam, gdzie może być Sajmon, bo ani razu go tutaj jeszcze nie widziałem. Ale może na razie lepiej zajmiemy się faktycznie tą drogą, bo zobaczcie, co tu się odwala. Na szczęście mam jakieś barierki po prawej stronie, więc może nie wypadniemy. I wjeżdżamy cały czas jeszcze wyżej, tylko to nie jest samochód terenowy.
Dobra, Jerry, nie dogoni, nie dogoni mnie.
Co, co, co to jest, Sajmon?
Muszę być pierwszy.
Czemu, czemu ty idziesz na pieszo w ogóle po tą górkę? Co ty robisz? Siadaj do środka.
Jerry, no bo furka mi się rozwaliła, ja chciałem być pierwszy, ale teraz to do ciebie wsiądę.
Dobra, wiesz co, masz szczęście, że ciebie zauważyłem, bo inaczej to byś musiał iść z buta i to naprawdę bardzo długo, bo zobacz, ile trasy tu nam jeszcze zostało.
Dobra, dawaj, Jerry, gazu, szybciej, szybciej!
No jadę, mam gaz na maksa, człowieku, tylko zobacz, przecież tu są wszędzie takie górki, zaraz się wypadniemy stąd pewnie. Trzeba to zrobić bardzo powoli i dokładnie, bo wjeżdżamy teraz na jakąś naprawdę niesamowicie wysoką górę, a dalej widzę niesamowicie długą trasę, zobaczcie, co jest nad nami. Została nam już chyba ostatnia prosta, ale zobaczcie, co się dzieje na tej drodze. Lekko skręcę w prawo i zaraz wypadniemy i to naprawdę bardzo nisko. Więc Sajmon, myślisz, że uda nam się dojechać do końca?
Jerry, tak, bo teraz już Z buta tam nie dojdę, więc proszę dojedź lepiej.
Jak nie, to będziemy musieli iść z buta, tylko gorzej jak ten samochód spadnie nam na dół. Zobacz, co się teraz dzieje tutaj w lewą stronę bardzo powoli. Troszkę szersza ulica, znaczy to nie jest ulica, nie wiem nawet w sumie jak to nazwać, tylko błagam, wjedźmy wreszcie na tą górkę, troszkę po lewej stronie będę sobie jednak jechał. I z tego co widzę, to chyba wreszcie jesteśmy na miejscu. Sajmon, tak jest, udało nam się tutaj wjechać, nie wierzę w to, ile to trwało.
Ej, tylko gdzie jest ten checkpoint, Jerry? Weź go zbierz może lepiej.
Właśnie, checkpointa trzeba zebrać, to jest bardzo, ale to bardzo ważne, tylko nigdzie go nie widzę i chyba go tutaj Sajmon nie będzie, więc mamy normalnie przerąbane, bo zobacz, jaka droga jest teraz przed nami, ale to jest droga do zwycięstwa, którą oczywiście musimy wjechać w tym momencie. Rozpędzamy się na maksa i jedziemy do samego końca. Czy naprawdę nam się uda? Mamy osiemdziesiąt procent trasy przejechane. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł jechać tutaj tak szybko, ale widzę puchar na samym końcu.
Nie, Jerry, zwolnij może troszkę.
Dobra, dobra, faktycznie lepiej zwolnię, bo nie jest to dobry pomysł jechać aż tak szybko, ale mamy dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dobra, mamy, ej nie! Ej, co się teraz stało, Sajmon?
Dobra, Jerry, z buta szybciej, nara!
Nie, ja prawie wypadłem w ogóle, co się teraz stało? Poczekaj, muszę jakoś przejść sobie leciutko tędy z prawej strony, ten samochód już sobie lepiej zostanie, bo kto daje drabinę na środku ulicy? I mamy teraz checkpointa! A tak naprawdę to nie był żaden checkpoint, tylko ukończyliśmy cały ten wyścig. Nie wiem w sumie, czy to był wyścig, ale dojechaliśmy na pewno do samego końca i tak jak widzicie, mamy teraz lotnisko dla helikoptera, który możemy sobie tutaj normalnie postawić i chyba sobie zaraz gdzieś nim polecimy, tylko jest jeden mały problem, bo nie mogę go prowadzić, ale za to mogę sobie do niego wsiąść i ewentualnie popatrzeć, jak jest ładny. No i skoro ta nagroda zniknęła mi właśnie w tym momencie, to drugą nagrodą jest taka oto krowa, która sobie po prostu tutaj stoi i nic więcej nie robi. Więc jeśli taki odcinek wam się podobał, to w tym momencie koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!